Myślę, że dokumenty Bolka to stanowią w tych 6 pakietach, bo tam 6 pakietów było, wierzchołek góry lodowej. I ciekawe, co tam jest jeszcze, bo muszą być rzeczy ważne. Nie sądzę, żeby generał Kiszczak gromadził w swoim domowym archiwum jakąś makulaturę. Wykluczam taką możliwość. No, to nie jest tak, to nie był taki człowiek, który by jakieś głupstwa robił, więc to był człowiek poważny, niezależnie od moralnej oceny jego postępowania, to był człowiek poważny. I w związku z tym, dlaczego pani Maria Kiszczakowa z taką ostentacją przekazała te dokumenty Instytutowi Pamięci Narodowej? Proszę Państwa, ona mi się nie zwierza, więc powiadam, nie wiem, ale wydaje mi się, że generał Kiszczak, który tam chyba był człowiekiem przewidującym, już jak widział, że się zbliża ku końcowi swoich dni, to powiedział, mógł jej powiedzieć tak: Marysiu, jak ja zamknę oczy, to ty to natychmiast pozbądź się tego z domu. I to w taki sposób, nie pal tego, w taki sposób musisz się tego pozbyć, żeby cała Polska to widziała, bo inaczej czeka cię los Jaroszewiczów, bo inaczej zginiesz w mękach, w torturach. I ona to zrozumiała. I pan prezes Kamiński z Instytutu Pamięci Narodowej najwyraźniej nie chciał brać na swoją odpowiedzialność tego zadania, bo jemu się kończy kadencja w czerwcu. Po co mu to? Po co mu to? No a i przez 2 tygodnie nie przyjmował pani Kiszczakowej, licząc na to, że ona się odmieni i przestanie go molestować, że się zniechęci, że tego, ale ona nie, bo tu idzie o życie, to ona też miała ważne powody. No i wreszcie musiał to wziąć. I teraz już, ponieważ się to stało z taką ostentacją, z takim przytupem, to obawiam się, że nie bardzo będzie mógł to schować pod sukno. No to znienawidzi go cały salon, bo posypią się, przecież cały mit założycielski III Rzeczypospolitej trzymał się na tych legendach. I te legendy teraz mogą się popruć jak ta tkanina Penelopy. No i no to przecież okropna sytuacja. Na razie widać reakcję obronną salonu. Już uchwalili, że nie wierzą w nic.
Tak, już uchwalili, że nie wierzą w nic. No ale to oni mogą sobie uchwalać dekrety przeciwko trzęsieniom ziemi, ale tutaj opinia publiczna jeszcze tym bardziej, że no, to nie jest tak, że wszyscy jurysdykcje salonu i respektują. Mnóstwo środowisk nie respektuje jurysdykcji salonu i będą mówili ludzie to, co będą chcieli mówić, prawda? I to oczywiście będzie miało konsekwencje polityczne. To nie jest tak, że to nie będzie miało żadnego wpływu na sytuację polityczną. Będzie miało. Również i taki może mieć wpływ i to zwracam uwagę Państwa na to, żebyśmy tu, że tak powiem, w euforię przesadną nie popadali, że to może dodatkowo zdestabilizować państwo i zachęcić innych, zachęcić tu zwolenników, że tak powiem, destabilizacji do przyspieszenia akcji. Do przyspieszenia akcji. A inni chętnie na tej destabilizacji też mogą skorzystać. Każdy kij ma dwa końce, każdy medal ma dwie strony i warto o tym pamiętać.